Dobra, posłuchaj, skończyło się udawanie, że kupujesz auto, bo ma innowacyjną kosmiczną technologię. Kupujesz auto, na które cię stać. A ponieważ średnia cena nowego auta w Europie wzrosła o 77%, a twoja siła nabywcza nie, Dacia daje ci to. To hipster koncept. Wóz, który łamie motoryzacyjne konwencje i jest wierny wartościom Dacii. Z przodu wygląda, jakby go narysowało dziecko prostokątami. Jest osadzony na czterech kołach, po prostu. Zero zwisów, minimalistycznie, symetryczne linie, bo to jest najtańsze w produkcji. Jaki jest cel? Zrobić elektromobilność dostępną dla jak najszerszego grona. Długość 3 metry, wysokość 1,5 metra, ale ma cztery pełnowymiarowe miejsca. Tak może wyglądać efekt rezygnacji z bzdur. Jest 20% lżejszy od Springa. Mniejsza masa, mniej surowców, mniej energii do jazdy. Klamki z pasów. Lżej, taniej i wygląda jak manifest. Hipsterzy to pokochają. We wnętrzu jestem trochę w szoku. Dwa fotele z przodu są połączone w formę siateczkowej kanapy. Wiesz, takie nawiązanie do kultowych, popularnych samochodów. Wentylator na ten słynny daciowy pin, gra na nudę, zip bagi na drzwiach i głośnik. Personalizujesz, jak chcesz. Szyby przesuwne, żeby obniżyć koszty i masę. Zero bajerów, tylko poduszki powietrzne. Dokujesz swój własny telefon. On jest cyfrowym kluczykiem i ekranem multimedialnym. Bo znowu, użyj swoich rzeczy, a my cię za to skasujemy mniej. A personalizować wnętrze możesz dzięki U-Clip. Z tyłu ostatnia szansa na luksus. Dwuczęściowa klapa, bagażnik od 70 do 500 litrów, czyli da się. Lampy, diody schowane za szybą, bo po co kolejne szkło? Design to koszt. Dacia Hipster Concept została stworzona, bo rynek dąży, by oferować coraz więcej, a Dacia robi swoje.